Najlepsza rada dla małych twórców to... Okej, tego pytania nie znalazłem, ale chciałbym też podzielić się z wami moim zdaniem najważniejszą lekcją, bo w sumie po tym czasie jakieś doświadczenie mam. Moim zdaniem jest to regularność. Jeżeli zaczynasz nowy kanał na YouTube, to pamiętaj o tym, żeby faktycznie wkładać w to serducho. Nie możesz tego robić ani na pięćdziesiąt, ani na osiemdziesiąt procent twoich możliwości, ale wytyczać sobie wyzwania, które będą nawet ponad twoje możliwości, bo w ten sposób się uczysz i motywujesz do dalszej pracy. Dlatego nie opuszczaj swojego kanału i widowni. To nie jest coś, co może ci się znudzić, bo nie po to zakładasz kanał i marzysz o tym, żeby stać się youtuberem, jeżeli masz to potem odstawić i wrócić, dajmy na to, po miesiącu. W ten sposób nie dość, że twój kanał będzie miał zerowe zasięgi, bo YouTube bardzo lubi regularność, to na dodatek będziesz niekonsekwentny i nie będziesz się po prostu do tego przykładał. Także zaufaj mi, jeżeli jesteś małym twórcą, to pamiętaj o regularności i ustal sobie plan filmów, który jest realny, żebyś się go trzymał i też żeby te filmy były jakościowe. Ja osobiście mam czasami okresy, w których nie nagrywam tydzień czy nawet dwa i myślę, że pora to zmienić, nie uważacie? Mówiłem o dawaniu sobie wyzwań i myślę, że od teraz filmy będą codziennie przez pięć dni, bo dobiliśmy pięćdziesiąt tysięcy subów, a potem będą w poniedziałki i piątki, czyli dwa razy w tygodniu. Ogólnie byłyby częściej, ale mam w tym miesiącu egzaminy, także wiecie, muszę się też uczyć. Ale i tak będę się tego trzymał, obiecuję. Chciałbym zrobić z tego kanału coś naprawdę bardzo dużego i chciałbym, żebyś ty też był tego częścią. Oczywiście ty jako widz, ale do tego potrzebuję więcej filmów i większych zasięgów, bo inaczej nie będę w stanie realizować najlepszych pomysłów. Więc od dzisiaj zaczynamy nową erę i myślę, że razem jako społeczność przyjaciół zdołamy zrobić z tego kanału coś wielkiego.